Pasiony taniec zwycięstwa.
Dawaj taniec kozacki w rytm Kaliny.
Jestem pierdolonym gejem. Jestem pierdolonym gejem. Jestem pierdolonym gejem. Oh, jestem pierdolonym gejem.
A few moments later.
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na koń kozak młody.
I wtedy to właśnie po raz pierwszy w życiu narobiłem w portki ze strachu. Bo za szczeniaka się nie liczy, w pieluchy waliłem dla przyjemności. A teraz bałem się naprawdę.
Na koń kozak młody.
Pierdolę system, jebie policję, walę do nocha. Jadę na wiksę, raz, dwa, trzy, jebać psy, co złego, no to nie my.